Hej, witajcie w naszym pierwszym odcinku z serii Minecraft Dom w Minecraft. Tak. Dzisiaj sobie gramy na moim świecie i postaram się zbudować mój dom. I na pewno możecie mi w komentarzach napisać, jak wygląda wasz magazyn, to ja mogę chyba się zgodzić, żebym sobie zbudowała taki sam, bo nie mam żadnego pomysłu na magazyn, więc mi wtedy pomożecie, jeżeli mi napiszecie, wyślijcie na przykład jakiś magazyn, który mogę zbudować. Tak. A jeżeli chodzi o tą grę, to to jest Minecraft. Gra zrobiona przez tego Mojang. Zrobiona przez Notcha, autora tej gry w ogóle całej. To chyba powinno być okno w moich planach, którego tu nie ma. Tak. 21, 22, 23, 24. Dobra. Tutaj jest zrobione dobrze. Tak na razie wygląda nasz niedokończony domek. Tutaj sobie postawię może łóżko i zrobię sobie piecyk. A piecyk się robi z 8 kamieni, na pewno już wszyscy to wiedzą. Tak o. I sobie postawię tutaj. Przepraszam. I dwie skrzyneczki tu. Dobrze.
Jeżeli chodzi o dalsze tutaj budowanie i różnych innych rzeczy, to gdzieś na pewno będą stać jeszcze farmy, ogródek i takie inne różne rzeczy, a na razie to mi jest niepotrzebne. Na razie muszę mieć gotowy dom, taki mam plan. I pójdziemy sobie po te 4 pochodnie z tamtej latarni. O, tu z tej. Kurde, nie tu. Dobra. Tam już na ściany możemy dać jakieś pochodnie, aby nam rozjaśniły. Dobra, na razie tyle światełka nam wystarczy tutaj. Dobra, do piecyka może położę... Tak i tak to zadziała? Zadziała. Dobra. Ty chodź tutaj, ty chodź tutaj. I was przerobię. Tak. Na następny odcinek już będzie trochę domu zrobionego. Tak, żeby was nie nudzić. No może połówka będzie zrobiona. Aaaa! Dobra. Teraz weźmiemy sobie to i położymy. Wiem, że się robi noc. Jakbyście chcieli mi powiedzieć, to ja wiem i widzę. Tak. Dobra, teraz lecimy się przespać.
Dobra, nieważne. To tam pisało. Dobrze. Tak jak mówiłam, możecie mi podać swój projekt magazynu, to ja z chęcią go zrobię. Jeżeli tylko będziecie tacy mili. Nie, to już miało być brzozowe drewno. Ej, krzywo. Dobrze. Tutaj na pewno się przyda jeszcze latareczka i tu. Tutaj tak blisko nie są potrzebne. Więc tą damy tutaj. I stworzymy sobie miecz. Dobrze, to ja się z wami żegnam i proszę, subskrybujcie, dajcie łapki w górę lub w dół. To pa pa.